Moi drodzy, dzisiaj popatrzymy trochę więcej na Pawła, który spotyka się z ludźmi, którzy to nie wiedzą o istnieniu Ducha Świętego. Popatrzymy na to, co zrobił w kluczu właśnie modlitwy. Popatrzymy także na Pana Jezusa, który pokazuje, że kiedy za Nim idziemy, czasem zupełnie bez powodu będziemy doświadczać odrzucenia i wzgardy. I na koniec odpowiemy sobie na ważne pytanie, jak to z tą prędkością na drogach i w ogóle zachowywaniem przepisów ruchu drogowego. Opowiem to w krótkiej historii, bo myślę, że będzie ona na tyle wartościowa, że nie zawęży nas do prostej, prostej odpowiedzi tak czy nie wobec łamania przepisów ruchu drogowego. Ale najpierw, jak co dzień, idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy dzisiaj, by szczególnie w tym dniu 13 maja razem z Twoją Matką Maryją, aniołami świętymi oddawać Tobie chwałę. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją obecność w Eucharystii i za to, że możemy patrzeć na Boga, który jest obecny, który jest żywy i prawdziwy, choć patrzymy przecież przez szklany ekran naszych smartfonów lub telewizorów. Zawierzamy Tobie życie, nasze sprawy, nas samych. Działaj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. A w 322 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Chrystus zachęca nas do dziecięcego zawierzenia opatrzności naszego Ojca Niebieskiego. A święty Piotr przypomina: wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Dzięki Ci, Panie, za te zachęty, które do nas kierujesz, abyśmy postępowali na drodze wiary. Amen. Posłuchajmy słowa. Mówią uczniowie Jego: oto teraz otwarcie mówisz i przypowieści żadnej nie mówisz. Teraz wiemy, że wiesz wszystko i nie potrzebę masz, aby ktoś cię pytał. W tym wierzymy, że od Boga wyszedłeś, odpowiedział im Jezus. Teraz wierzycie? Oto przychodzi godzina i nadeszła, aby rozproszyliście się każdy do swoich i mnie samego zostawiliście. A nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To rzekłem wam, aby we mnie pokój mieliście. W świecie ucisk macie, ale miejcie odwagę, ja zwyciężyłem świat.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No ważne przesłanie Pana Jezusa w kontekście ucisku, ale zanim o tym przesłaniu Pana Jezusa z Ewangelii, chciałbym, żebyśmy na chwilę przenieśli się do Dziejów Apostolskich, a właściwie do 19 rozdziału od pierwszego wersetu, dlatego że mamy tam ciekawą sytuację w kontekście czego? W kontekście Apollosa znajdującego się w Koryncie, który spotyka się z uczniami. Paweł wtedy przyszedł w okolice wyżej położone i zapytał, czy oni otrzymali, gdy przyszedł do Efezu, jakichś uczniów, czy zapytał, czy otrzymali Ducha Świętego, gdy oni przyjęli wiarę. I ciekawa sprawa, bo to jest tak prostolinijnie <laughs> powiedziane, że oni właściwie nie wiedzą, kim jest Duch Święty. Nie słyszeliśmy nawet, że istnieje Duch Święty. Oczywiście Paweł nie odpuścił tematu i zaczął pytać, jaki chrzest oni przyjęli. Informacja była bardzo prosta. Chrzest Jana, chrzest Janowy, ponieważ, jak pamiętamy z Ewangelii, Jan udzielał chrztu nawrócenia. I Paweł to wytłumaczył, że Jan udzielał chrztu nawrócenia, przemawiając do ludu, aby uwierzyli w tego, który za nim idzie, to jest Jezusa. No i zaraz po tym chrzcie Janowym, o którym oni opowiadali, Paweł, tłumacząc chrzest w imię Pana Jezusa, który z kolei przyjęli uczniowie, modli się za uczniów. Jeszcze chwilę wcześniej oni nie słyszeli, że istnieje Duch Święty, a chwilę później już nakłada na nich ręce, Duch Święty zstępuje i znowu, pamiętacie to, co wczoraj mówiliśmy w rozważaniu, to jest bardzo istotne. Oni zaczynają mówić w językach i prorokować. 19 rozdział Dziejów Apostolskich. Chwilę później. Wcale też nie chodzi o jakąś wielką grupę, bo kiedy wczytamy się w ten fragment z 19 rozdziału właśnie 1:8, który dzisiaj rozważamy, to zobaczymy, że tych osób nie było tam wiele. To było zaledwie 12 mężczyzn, którzy zostali ochrzczeni i którzy przyjęli dar Ducha Świętego. To była mała grupka, maleńka wspólnota w tym momencie, za którą Paweł, apostoł, się modli i na którą Duch Święty zstępuje. I wiecie, no, takie głupoty, które niektórzy wypisują na zasadzie nie ma czegoś takiego jak chrzest w Duchu Świętym, to tylko mówi o ignorancji, tak naprawdę poważnej ignorancji dotyczącej braku znajomości Pisma Świętego.
Jeżeli trzej ostatni papieże już bardzo mocno naciskali na to, żeby być w przyjaźni z Duchem Świętym, no, ktoś powie konserwatywny papież Benedykt także, on mówi o pięknie otrzymania chrztu w Duchu Świętym. Szczególnie polecam wam jego kazanie z 2008 roku z uroczystości zesłania Ducha Świętego, które w niesamowity sposób pokazuje właśnie rolę Ducha Świętego w kontekście tego, co jest zapowiedzią w Nowym Testamencie, że ja was chrzczę wodą, a przyjdzie po mnie mocniejszy ode mnie, który was będzie chrzcić Duchem Świętym i ogniem, mówi święty Jan Chrzciciel. Ciekawa sprawa, dlatego że dzisiaj, powiedzmy sobie wprost, brak mocy głoszenia Ewangelii jest brakiem wchodzenia w relację z Duchem Świętym. Jeżeli nie ma tego dynamis, jeśli nie ma tego parasia, które z greckiego języka pokazują, że my jesteśmy zaproszeni do tego, żeby posługiwać Jego w namaszczeniu i w obdarowaniu, to jak ma Bóg ukazywać czy potwierdzać głoszenie Ewangelii, jak my sami nie jesteśmy w ogniu, powiedzmy sobie wprost. I odwrotnie, jeśli ty jesteś w mocy Ducha Świętego, jeśli ty chodzisz w Duchu Świętym, to ty ciągle będziesz pytać, czego Duch Święty oczekuje. To będziesz szukać drogi, jak najlepiej wypełnić wolę Ojca. To ty ciągle będziesz w różnych sytuacjach twojego życia otwarty na to działanie, by to Duch Święty mógł cię na różnych poziomach twoich sfer życia prowadzić, bo On także przez to będzie bardzo konkretnie działał. No i przechodzimy zaraz po Psalmie 68, kiedy mowa jest o tym, że Bóg, kiedy wstaje, rozpraszają się wrogowie, pierzchają przed Jego obliczem, jak dym przez wiatr rozwiany, jak wosk, co rozpływa się w ogniu, tak giną przed Bogiem grzesznicy, a sprawiedliwi się cieszą, weselą, śpiewają Jego imieniu, śpiewajcie Jego imieniu, wysławiajcie Jego imię. Tak potem przechodzimy do Ewangelii, która pokazuje, jakby nie patrzeć, ucisk. Ucisk wynikający z głoszenia, z kroczenia drogami Jezusa. I ta Ewangelia jest osadzona w ostatniej wieczerzy, ponieważ ten 16 rozdział to jest jakby ta mowa pożegnalna Jezusa, którą cytuje święty Jan. Ciekawa sprawa, bo Jezus nie mówi, że uczniowie nie będą najróżniejszych przeszkód mieli na drodze głoszenia Ewangelii, że teraz wszystko będzie się im udawało. Ale mówi, że wobec tego ucisku, który doznają, będą mieli pokój, który płynie od samego Jezusa. I myślę, że to był taki niesamowity znak pierwszych chrześcijan, że oni wiedzieli z jednej strony, że no tutaj konkretnie mają głosić Ewangelię, na czym to będzie polegało, a z drugiej strony, że ten opór będzie, że te trudności będą, że przeszkody wobec głoszenia Ewangelii będą. No bo Ewangelia jest całkowitą odwrotnością tego, co głosi świat. Świat mówi o jakimś prestiżu, a Ewangelia mówi o zajmowaniu ostatniego miejsca. Świat mówi o jakimś poklasku, a Ewangelia mówi o tym, że Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Tobie nikt nie musi oddać z tego świata. Świat mówi o tym, że masz się obudować, zamknąć, a Ewangelia mówi, że masz widzieć drugiego człowieka. Świat mówi, że nie zaznasz tutaj spokoju na świecie, że ciągle musisz biec za czymś, żeby coś zdobywać. A Ewangelia mówi, że mając tyle, co masz, możesz mieć spokój wewnętrzny, bo ty wiesz, po co żyjesz. I tak możemy wymieniać bardzo wiele różnych rzeczy. Więc ta opozycja pomiędzy Ewangelią a światem, ona istniała i będzie istniała. I no, ja tego doświadczyłem na jednej z ewangelizacji, kiedy, wiecie, miałem małe nagłośnienie na Woodstocku i rozkręciłem dość mocno pewien taniec ewangelizacyjny. Wszyscy się niesamowicie fajnie bawili. Ta młodzież się tam po prostu zgromadziła, myśmy śpiewali, myśmy no, po prostu przy piosenkach Arki Noego na placu Woodstockowym, na Poland Rockowym. I w pewnej chwili, gdy już wiedziałem, że ja już fizycznie nie mam sił, ponieważ byłem tam sam wobec ewangelizatorów, gdzieś ewangelizatorzy w różnych miejscach posługiwali niedaleko, może tam jedna czy dwie osoby się bawiły wśród tego tłumu. Zresztą podepnę ten filmik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda pod tym, bo był nagrany na żywo. I w pewnej chwili miałem garść ulotek, więc je wyrzuciłem do góry. No i ludzie zaczęli łapać te ulotki.
A tam było konkretne przesłanie o miłości Pana Boga, o tym, że jesteśmy słabi, grzeszni, dlatego tej miłości nie doświadczamy, o zbawieniu w Jezusie Chrystusie, z modlitwą przyjęcia Jezusa jako Zbawiciela i Pana i wołaniem do Ducha Świętego. No i rzeczywiście, ponieważ impreza, przepraszam, to bo tak to wyglądało, jest tak mocno rozkręcona, ludzie jakby zaakceptowali to moje wodzirejstwo na Poland Rocku, no to przyjąć ulotkę od nich, od kogoś, kto to wszystko nakręca, który rzuca w górę ulotkę, to było coś naturalnego. I pośród tych ludzi była kobieta, która kiedy zobaczyła, że ja nie jestem przebierany, ponieważ jak się okazało potem, oni myśleli, że ja jestem przebierańcem i dlatego się tak fajnie bawili. Ta ulotka, która poszła na koniec, na marginesie tylko powiem, że księży, których spotkałem na Woodstocku, to było bardzo wielu, którzy nie byli prawdziwymi księżmi, tak? To jest już na inną opowieść, na inny odcinek opowieść. Ta kobieta, myślałem, że ona mnie po prostu będzie uderzała po twarzy, po prostu taką ilością wulgaryzmów, którą mnie otoczyła, że powinienem z tego wystąpić, że to jest Kościół, to jest organizacja patologiczna i tak dalej, i tak dalej. Ja jej powiedziałem, wie pani co, ja w tym kościele doświadczyłem miłości Jezusa. Doświadczyłem tego, że to jest prawda. Słuchajcie, naprawdę ilość słów, dosłownie nie wiem, czy to cokolwiek do niej dotarło, bo to powiedziałem w pewnej chwili, kiedy ona się wyżyłowała na mnie. Powiedziałem jej o tej miłości, ona nie chciała wręcz słuchać, ona chciała mnie po prostu bić, zrobić coś, że ja nie powinienem w ogóle czegoś takiego robić, co zrobiłem przed chwileczką. Natomiast ziarno zostało zasiane, <laughs> jakby nie patrzeć. To mówię w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii. No, dobra, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Rozpoczęliśmy w tych rozważaniach naszych odpowiedzi na pytania, więc dzisiaj pytanie pierwsze, które sobie przygotowałem z misji świętych, to z ostatnich misji świętych, które były w Krakowie. Pytanie brzmi: kiedy łamanie ruchu drogowego jest grzechem ciężkim, a kiedy lekkim? O ile muszę przekroczyć prędkość, żeby już można było mówić, że to jest grzech ciężki? Ciężko bowiem jechać 50 na 50. Oczywiście, że ciężko, <laughs> zgadzam się z tym jak najbardziej, że ciężko jest jechać 50 na 50, ale wiecie, kiedy czytam takie pytanie, to staje mi przed oczy sytuacja mojego kolegi księdza, muszę to powiedzieć wprost, który na szczęście jechał mniej niż 50 przez miejscowość I niestety zabił człowieka. Mówię, dlaczego na szczęście jechał mniej niż 50, ponieważ prawdopodobnie by sobie z tym nie poradził, znając jego wrażliwość. W miejscowości, przez którą przejeżdżał, młodzież zorganizowała sobie zawody, kto później wyjedzie ze swojej bramki na posiadłości i przejedzie na drugą stronę ulicy. No i chłopaki na rowerach po prostu tak przejeżdżali, w ogóle bez pomyślenia. No i ten, który wyjeżdżał, pomimo tego, że ksiądz, ten mój kolega, zahamował, uderzył w rower, ten spadł z roweru i tak spadł głową o krawężnik, że uderzył w taki sposób, że zmarł na miejscu. Karetka nie zdążyła. I wiecie, kiedy za szybko jadę, to od razu mi się to przypomina. Ja nie wiem, czy tak ma każdy, ale przypomina mi się ta historia. Co by było, gdyby ktoś mi wyskoczył w jakiejś miejscowości, w jakimś miejscu, jak ja bym zareagował na to? Wobec całej sytuacji, w której znalazł się ten ksiądz. No, ja mu oczywiście współczuję też tej rodzinie, która straciła dziecko. Więc myślę, że nie kategoriami, czy to jest grzech ciężki, czy to jest grzech lekki. No po to mamy rozsądek, po to mamy rozum, żeby z niego korzystać. I tutaj też, wiecie, to jest praca, którą musimy nieustannie wykonywać. No, bierzesz telefon i piszesz. No, może się zdarzyć coś najgorszego, bo nie masz skoncentrowanej uwagi. I to mówię w permanentnej, ciągłej pracy nad sobą, bo wydaje się, że na to chwilę tylko napiszę. No nic, nic bardziej mylnego. Po prostu mamy myśleć o tym, żeby potem z tego powodu nie było problemów. Nie wiem, czy udało mi się odpowiedzieć na to pytanie. Mam nadzieję, że tak. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak świat będzie istniał. Do zobaczenia jutro.